Witam w odcinku z naszego pokazu umiejętności wspaniałego w grze pod tytułem Critical O P S.
Tak. Dokładnie. Yy, tak, a teraz się wam pofleksuję moim epickim ekwipunkiem.
E, tak.
Tak, patrzcie to, o tak, mam, jestem, mam ekwipunek, ja jestem kozacki. I ogólnie, o patrzcie, ja mam nawet kosy mam.
Dobra.
Patrzcie, ja mam nawet kosy. O, Olaf Firefly. Mam nawet rękawiczki ja mam, a wy nie macie.
Jakim... Dodawać mnie do znajomych, jak chcecie grać.
O tak.
Na pewno nie będziemy grali, ale dobra, tam...
Yy, Wingmana.
Wingman, oczywiście.
Gramy? No to dawaj. Wingman.
O, o tak, pokaz umiejętności.
Kurde.
W czasie odpala nam B M G Drive.
Będzie się rozgrzewał. Co pogramy może po nagrywkach.
Tak, odcinka raczej nie będzie już na komputerze, bo po co mi nam? O tak.
U mnie jeszcze wczytuję.
Ale nie ma jeszcze nikogo. A nie, jest, jest dużo ludzi.
Nie ma mnie dla nikogo. No w sensie dwie osoby.
Mam nadzieję, że wy mnie słyszycie.
Czekaj chwilę, muszę sobie to obrócić, bo mnie... O, dobra.
Mam nadzieję, że wy mnie słyszycie, bo mogą być problemy.
Nie ma mnie dla... Ostatnio polubiłem granie augiem w ogóle. A będę miał lagi teraz, takie mam przeczucie. Już mam.
Dobra.
Ile mam F P S?
Mm, kim my jesteśmy? To biorę sprzęt i hełm i to kupuję.
pięćdziesiąt. Hełm i Kevlar.
Kevlar, tak.
Kevlar West? Widziałeś tę scenę z tego, z Family Guy'a? Jak była strzelanina w szkole i rozdawali kamizelki i ktoś był na pierwszym roku i mu nie dali?
O. Smutne. Weź się przybliż, bo to będzie słabo słychać, wiesz, na, na nagraniu.
Czekaj, bo ja mam gdzieś w ogóle mikrofon chyba daleko. Yy, widzisz tu typów? Myślałem, że jest na górze przez chwilę, ale to po prostu była niskiej rozdzielczości.
Siedzimy, słuchaj, w miejscu, które się nazywa to i tu kampimy na nich. Bo oni muszą to zaplantować na B.
Ty patrz się na wejście główne to. Yy, obserwuj to miejsce.
Dobra.
A ja się właśnie miałem tam patrzeć.
Fuck.
Fuck, Gnade'a, kto normalnie kupuje? A, z okna! Kto normalnie kupuje nade'y na tej rundzie? Na dole, przeładuj, chowaj się! A.
O, dupa. No to tak, e, nasze umiejętności, jak widać, są wspaniałe.
Oszałamiające wręcz. Nikt tak nie umie grać. Dobra, ja gram eko. Zawsze drugą rundę gram eko. Czyli nic nie kupuję. Bo jestem skill. A ty co kupiłeś?
Ja, ja M P K kupiłem.
Ja nie umiem grać P M-ami w tej grze.
Lepszy P M niż nic.
Ja gram Glockiem. I co, i co mi zrobisz? Mam ładnego skina, dlatego sobie nim gram. Dobra, na kosie, na kosie, na kosie. Ja lecę tędy. A! Jest tu! Na kosie leciałem! Fuck! Flash! A!
Jestem nobem to.
Fuck.
To jest smoke. <laughs> Nie panikuj. Dawaj, Olaf. Rozgrywasz to. Nie bądź takim nobem jak ja. Jest on.
Ale ja jestem.
Jest na dole, na dole. O!
No, to, to tak będzie wyglądał cały ten odcinek.
Tak.
Jak chcecie wiedzieć.
W sensie może jakieś inne tryby pogramy, może customowe G, może jeden v jeden sobie zagramy.
Wtedy Kacperek jeszcze nie wiedział, jak to się skończy dla niego. Może lepiej nie.
Czemu? Fajnie by było.
Sprzęt.
Dobra, gram dalej Eko, mam to w dupie. Kupuję tylko teraz uspa. Dobra, ja gram Eko.
Idziemy inną ścieżką, teraz tędy. Trzeba zaskoczyć przeciwnika.
Ja gram Eko. Osłaniaj mnie, bo ja gram Eko. Są! No ja nie mam aima, ja nie umiem! Boże, co to ma być?
Mogłem flasza tam rzucić.
Mogę. Ja nie kupuję nade'ów w ogóle. O dobra, mam w końcu tyle kasy za przegraną, że mogę kupić auga. Hej.
Ja kupuję wszystkie granaty, mam zero zło złotych.
Dolarów.
Dolarów. Cicho, to są złote.
Tak. Polska policja, raid, raid be like. Raid polskiej, polskiej policji robimy. Lecę na kosie.
Jak mnie zabił, Boże! Jednym strzałem, kurna.
Headshot. Fuck! Flash! Chowam się! Nie widziałem nawet tego najda X D.
Ja widziałem, jak ci leci pod nogi.
Słyszałem go gdzieś. Nie, o dobra, wiem.
No, są na B, na B, na mapie pokazywało.
Wiem, wiem, wiem. Sobie nie poradzę. Wiesz.
Ja wiem.
Ja widziałeś tego aima, człowieku, ja jestem tragedią.
Widziałem. Idź na B, szybko, człowieku.
Idę oknem.
Idź oknem.
Zaskakuję go. Słyszałem go. Nie, fuck!
Spokojnie, Kacper. Nie musisz się tak denerwować.
Ja dzisiaj defowałem bombę i mnie zaszedł z nożem od tyłu. Weź, to było upokorzenie. Wiesz, że jak oni wygrają tę rundę, to wygrywają mecz?
Dual M T X. No wiem. I robimy jeden v jeden.
No nie, może zagramy jeszcze jednego wing Wingmanka albo deathmatch. Nie, nie deathmatcha, bo będziemy się ciągle wykładać. Zagramy sobie jeszcze może Wingmanka jednego. Są! Skanuję! Leży! Mój pierwszy kill, wow!
Biegnij, bo ty masz... Zabili mnie. Od tyłu będą szedł. Tam, tędy zeszliśmy. Jest.
Ja idę na okno.
Gratulacje.
S, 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 Ejsik, Ejsik, S, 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 S. Nie, G G, G G. Czekaj, y, napiszę im. Y, będę ten, jak te boty, co, co zrobią, wygrają rundę i piszą S. O, S.
Ale... <laughs>
<laughs> Oni się teraz triggerują i nas zabiją.
Jesteś głupi czy głupszy?
Jestem głupi i głupszy.
<laughs> Dobra.
Gram eko, kupuję dwie barety.
Ja gram kałachem. Czemu ty idziesz tamtędy?
Bo lubię. Where S? Hi, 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 hi. Where? Gdzie, gdzie, gdzie S?
Nowhere. S.
Czemu on grał tym? Jeszcze myślę, liczyłem, że dostanę dobry karabinek. Dostałem to gówno. Chcesz się zamienić?
Nie.
Ej, mam trzy H P, weź mnie trochę osłaniaj, co? Wbijamy się na side'a. Ja plantuję. O!
A, jaki to piękny dźwięk był.
Nie, no nie, no nie, no nie, no nie, nie.
Co, następny mecz?
Następny mecz. Czemu dwadzieścia pięć? Kliknij ten, wyjdź z gry. Do, ta. Dołączymy się jeszcze raz do party najwyżej.
O Boże, jazda dowolna.
Już niech się nam rozgrzeje. Co dzisiaj robimy w B M G?
Kolejny samochód, więc bierzemy Utah.
Nasz super warsztat.
Tak, bo ogólnie jest nasza piękna seria.
Właśnie, może, może zapowiemy, zapowiadamy może nową serię.
Można zrobić przegląd tych naszych przerobionych samochodów najlepszych. Odno- zrobić kolejne.
No. Drugą część.
Bo te samochody są...
O, masz do odebrania.
O tak. Są po prostu świetne.
Eee, czekaj, wysyłam, wysyłam ci ten, wysyłam ci. I ogólnie może będzie jeszcze nowa seria, może jak ten, taka fajna, z takiego przerabiania samochodów i jeszcze
Przerabiania. Skradnięcie samochodów innych.
skradnięcia i sprzedawania samochodów, w sensie części.
Bo my to już całe lore mamy ogólnie.
Taki chop shop, nie?
Zagraj. Weź, startuj.
Eee, a, R L.
Bo ty musisz.
Gramy Defusa? Czy Wingmanka znowu?
No, Wingmanka.
No to Wingman. Weź, ja wolałem Elimination. Nie wiem, czemu dali jakiegoś Wingman.
Elimination najlepszy.
Wingman jest pedalski.
Tak. Pedał. Wingman pedał.
Teraz czekamy na ludzi. Co to jest za mapka? Nie pamiętam tej mapki.
To jest ten y, Legacy. To jest taka ta śmieszna, taka Japoni- japońska.
A, już wiem, która. To jest, dobra, dobra. To jest ta, co się wy...
Na kosie lecę.
To jest ta, co się na niej wykładałem strasznie.
W sumie nie wiem, która kosa lepsza moja. Czy ta? Czy ten mieczyk? Czy tamten, co mam na anty. Muszę sobie jeszcze nowe rękawiczki kupić jakieś. Ej, dobra, to są chyba jakieś nopki, wiesz? Chłop dosłownie przebiegłem mu przed twarzą, on nawet nie zaczął strzelać, ale to może rozgrzewka, to dlatego.
Ale mu się nie chce. Dlaczego prawie zabiłem? Z pistoletem, a on miał jakiegoś aera czy coś.
Auga.
Auga.
No teraz we mnie wjechał jakiś D D Major.
Czuję, że on może się pocić.
No nie wiem. Jakby ja nie umiem aimować, to dlatego mnie zabił, ale dobra.
S.
D J Khaled. Koch, czy
D D D D D J Tenga Knaga.
kochasz D J-a Khaleda?
Oczywiście.
Odliczanie. osiem, siedem,
siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
dwa, jeden. Go.
Za szybko. O, ja mam bombę, jej! Marzyłem o tym całe swoje życie.
Zrobiłeś taki je, jak z tego, tego, tej reklamy Kobi.
Jej!
Jak z tej, z tego, wiesz, Kobi Lore.
<laughs> Tak. Kto wie, ten wie.
Lecisz
Jeee, nowość w Kobi, skurwysyny, wyjebisty zestaw do bombardowania ludności cywilnej.
pierwszy. O! Nie widziałem gościa, bo się spojrzałem na B M G.
Co tam się wydarzyło? Gratulacje.
S, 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 S. Biorę X D.
Jeździ to? Jeździ.
Dostałem, mam teraz te, mam X D tego ziomka. A ty masz X D tego ziomka?
Nie mam X do tego ziomka.
Dobra, gram jego X D tę rundę, bo jestem eko.
A ja gram kałachem.
A ja jestem eko. Ty nie jesteś eko, lamusie. Ja sobie sejwuję pieniądze.
Ja za to mam kałacha.
A ja sejwuję pieniądze. Dlatego ty lecisz pierwszy.
Czy ja zabijam jakiegoś gościa i ty bierzesz jego broń?
Tak. No dawaj, dawaj. Jest tam ktoś? Leży. Dobra, idę po jego broń. Może kupił auga. Nie.
X D.
A R tego. Plecy, plecy, plecy! Fuck. To broń ma taki odrzut. Nie wiem czemu raszuję. Leży.
Gejus. dwa jeden siedem.
Chłopca grał M P siedem.
Co ty masz do M P siedem?
Nie, nie lubię.
Dobra, ja biorę kałacha cały czas. Ja jestem człowiekiem.
Grałbym chyba, ale... Biorę A W P. <laughs> Nie umiem grać A W P.
<laughs> O tak, to...
Ale mam ładnego skinka.
To na pewno nam pomoże w graniu.
Nie, patrz, ja ich teraz porobię A W P-ką.
Słuchaj, ja tam jest plan taki, że ja tam rzucam granat, bo ja mam granaty.
Walnij im flesza.
No ja chcę tam flesza rzucić. To weź mnie osłaniaj.
Ja za W P. Rzucaj flesza. Jest tu jeden od razu jeszcze. A. Zabiłeś. Ja jednego zawupowałem, nie? Dobra, gram A W. Powinienem robić takie coś jak wiesz. Jak to się nazywa?
Movement.
Jak ci proplayerzy, co wiesz. Strzał i od razu kręcę, kręcą kosą. Tak.
Nie wiadomo dlaczego. Dobra, ja, to robimy taką taktykę jak wcześniej, czyli ja rzucam flash.
Na, gram na cztery palce, gram na cztery palce, o tak.
Ja gram na dwa.
<laughs> Ja gram na trzy normalnie. Jak mi wygodnie. Ja chcę pierwszy. Puszuję ich za łupą. I chyba obrali inną strategię.
Lecę tyłem patrzeć, czy na mnie wyjdą na dupę. Nie.
Ja idę, to może, może mogłeś mi wyrzucić bombę, to bym poleciał, bo ja na B, B. A! Fuck. On będzie tu po prawej chyba? Albo po lewej jeszcze. A! Prawej. Jeszcze będzie za tobą. Ten znowu?
No Boże!
Ten ziomek to jakiś bot. Czemu dałeś mi się zabić?
Bo mnie tamten rozproszył.
Drużyny zamieniają się stronami.
Spokojnie, jest trzy jeden.
Wygramy to na chillu, mordo. Pokaż skinka. Nie masz skinka do X D?
Nie mam skinka.
Chcesz mojego skinka do X D?
Nie.
Czemu?
Bo nie chcę skinków. Ja lubię takie klasyczne bronie bez skinków.
Nie lub... Czemu? Ale w tej grze są nudne, bo to jest dosłownie każda broń. Nawet kałach jest szary. Nie ma tych drewnianych akcentów.
No. No ale cicho, takie są ładne.
Idę tym korytarzem.
Ja im idę wyjść na tyły. Oni strzelają do mnie, więc pomocy.
Biegnę. Na kosie do ciebie lecę.
Mogłeś tam im od tyłu zajść.
Mogłem, ale tego nie zrobiłem. Jo, tylko ciało widziałem, jak to pada.
Pięknie, i został jeszcze ostatni.
Tak, jestem wyskilowanym graczem. Leży!
Gratulacje. Po prostu jesteśmy genialnymi graczami, wyskilowanymi.
Jeszcze jedna runda.
Wasz.
Ostatnia. Musimy to wygrać.
Człowieku. Biorę M cztery.
Ja też. Ja mam fajnego skinkę do M cztery.
Wspaniale, masz jeszcze... Kup! Kup! Kup granaty.
Po co?
Żeby ich wyflaszować.
Jestem eko, nie kupuję.
Ach, nie rozumiem ciebie, człowieku. Czekamy na, na nich na B. Tutaj po prostu.
Nie.
Stoimy. Nudny jesteś.
Jest. A. Ej, miał być mój.
Ale tam. Cicho bądź, jest mój.
Z wektorem grał na daleko. Mi się wydaje, że on poszedł naokoło i poszedł na B.
Dlatego ja idę się zawrócić.
Może awczy? Nie, nie awczy. Myślałem, że będę miał free killa nożem. Też biegnę. Za ścianą.
Podkłada bombę.
Daj mi go!
Nie.
Nie. Defuję.
Defuj, defuj. Co się...
A może jednak nie. A mo, a mo, a może?
Co się stało?
Co się stało? X D.
My razem kliknęliśmy, żeby defować, bo ja też kliknąłem wtedy.
To może to przyspieszę jakoś magicznie.
<laughs> Nie wiem.
O tak, patrzę zwycięzców. O tak, się, jestem M V P i miałem siedem killi i to najwięcej z mojego pistoletu.
Wyjdź z gry, robimy jeden v jeden.
jeden, jeden v jeden? To ja, jak, ja, ja kreuję lobby, bo ja wczoraj grałem z Łysym one v jeden. I mam wszystko przygotowane pod one v jeden.
Ja też mam przygotowane pod jeden v jeden.
A masz te ma, ma, masz, masz ustawione wszystko ładnie?
Ja też robiłem zawsze.
To był to w host i to musi być tak.
Ja wiem, ja robiłem jeden v jeden.
Nie Team Deathmatch, tylko Defuse.
Czemu defuse?
Bo Defuse jest lepszy.
Ja deathmatcha zawsze grałem.
Mm, to może kto, kto tworzy lobby?
Ja robię deathmatcha.
No to dawaj.
Cyk.
Wariata. Zmieniasz jakieś bronie, czy dla ten?
Jeden. Tych też jest jeden. Dobra, czyli host. Pokój użytkownika Olaf Fire.
A jaka mapa?
Chuj ta.
Cargo. Dobra, niech będzie.
Spoko.
Nie grałem dawno. Dołącz teraz, dołącz. O, jak taki ziomek jest w grze. Grałem z nim na serwerze kiedyś. A on miał człowieku rękawiczki jakieś mega drogie za dziesięć, za dziesięć tysięcy? Czy za milion?
Ciężka decyzja, którą broń sobie wziąć.
Wybrałeś A U G
Tak.
i dwie berety.
Ty masz do A U G i dwie beretty.
A U G są... A to jest dobre kombo. Ja mówię, że masz, że tylko wziąłeś sobie A U G i dwie berety. Ja pewnie nie wiem, pewnie sobie zagram może klasycznie jakimś S G. Wezmę może rewolwer
To jest taka mapa, że ci mogę wyjść w losowym momencie i nawet nie zauważymy, że sobie przejdziemy koło siebie.
i S G. Rel. Przynajmniej nie mam, przynajmniej nie mamy dużych lagów. A, miałem się zanurzować! Musiałem się obrócić!
Tak!
To sobie. A.
To rozgrzewka, człowieku.
A.
Spokojnie.
Powinien, powinienem wydawać ten dźwięk z C S-a tego ziomka, że takie a. No nie wytrzymam, no nie, nie, ty jesteś jakiś, nie wiem. Ile ty w to grasz, przyznaj się.
Ja, ja to wiesz, raz odpalam od jakiegoś...
Gram rewolwerem i snajperką w skinie Minecraft.
Dobra, ja gram aukiem.
Bam! Nie, nie wierzę.
<laughs> Co to było?
O! No bo ja strzelałem ze snajperką. Dobra, będę frajerem i gram strzelbą. Critical O P S, ale to śmiech, muszę zmienić broń. Skąd ty masz najda?
Przecież można kupować. Czy ty nie masz najdów?
Ale to deathmatch. No Boże! Ha!
Ty masz kupować najdy?
Tak. No to, to deathmatch, to się przyzwyczaiłem, że się nie da.
No właśnie.
Nie, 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 naprawdę nie wiem. Ja nie umiem grać po prostu.
Ja też, człowieku.
Mnie zabijesz za każdym razem.
Tylko dwa razy cię zabiłem, człowieku. Człowieku.
O, jeszcze nieskończone granaty są, hej! To teraz po prostu rzucać na ślepo fragami.
<laughs>
O!
I chciałem rzucić tak fragiem w losowe miejsce. Głupi jestem.
Lecę, le, lecę na granacie.
Czuję, że jesteśmy blisko.
<laughs> Ja też.
<laughs>
Takie dziwne przeczucie. Fuck. Rzuciłem sobie najda pod nogi. Fuck. Zabiłem się.
Fuck. Fuck. Pod nogi se rzucam.
Czy jesteś skill Olafa?
S, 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 S.
Gratulacje, zabiłeś mnie augiem.
Nie zabij się. To nie było miłe. Ej, czemu nie mamy armoru w ogóle?
Nie wiem, bo co nie kupiłeś.
Ja nie mogę. A ty możesz?
No nie wiem, zabij mnie.
Nie zabiję cię, muszę cię zabić w uczciwej walce. No nie wierzę w to! Ja nie umiem grać.
Ja mam armor czy nie?
Nie wiem. Nie masz.
A, bo ja to... Bo ja z kuzynem grałem bez armoru, bo on się wnerwił, że... Że tak. Że armor jest nie fair.
Czemu?
Nie wiem.
On też go miał, jakby nie patrzeć. No skąd? Tak, to się, to ja się bawię teraz w rewolwerowca i nie masz życia.
<laughs>
On fajnie nim kręci. Gdzie to te, te nejdy rzucasz? Boję się teraz chodzić.
No, aug twój. Biorę twojego auga.
Ok. Co, kradniesz skiny?
No a jak? Człowieku.
Ha, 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 ha. Widzisz, jakie, jakie się zna spoty, człowieku? Ty nie znasz takich spotów. Co ty robisz tymi granatami?
Nie pytaj.
Czemu ty nie dostałeś tego flesza?
<laughs> No bo ty go rzuciłeś, dopiero później przyszedłem i zobaczyłem, że ty... Że ty idziesz.
Mhm. Pop and smoke. Pop and smoke. Pop and smoke.
Nie, on...
Pop and smoke. Pop and smoke. Pop and smoke. Popuję smoke.
Czemu on?
A, a, a! No nie, nie! Nie bawię się.
No to takim miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.
Mm.
Żegnam was, <laughs> mili widzowie. Do następnego. Nara wam.